siedemnaście minut po godzinie siedemnastej kontynuujemy kulturę na wakacjach w Studenckim Radiu Żak Politechniki Łódzkiej. Właśnie usłyszeliście piękny utwór od grupy Thus It Ends o nazwie Surroundings, a właśnie członkowie tej grupy są z nami w studiu. Cześć!
Dzień dobry.
Hej!
Cześć.
Właściwie trzy piąte całego zespołu Thus It Ends, <laughs> bo u nas w studiu gościmy Grześka Żeromińskiego, czyli wokale i syntezatory, Bohdana Pustovoia na gitarze oraz Kubę Zakrzewskiego, który gra na basie. Brakuje jeszcze perkusisty oraz kolejnego gitarzysty, ale fajnie, cieszymy się, że generalnie udało wam się w większości do nas tutaj dotrzeć, żeby poopowiadać o swojej twórczości, o oczywiście koncercie, który gracie w Woolturze w najbliższą sobotę, ale ja chciałbym zacząć od bardzo ciekawego opisu, który możemy przeczytać na właśnie wydarzeniu na Facebooku z tego, z tego koncertu, bo wy tam piszecie, że jesteście um, odpowiedzią do rosnącego, do rosnącej mocy nihilizmu, hedonizmu i pesymizmu ogólnie szerzonego w dzisiejszym świecie. Ja nie wiem, generalnie nie znam się na tych opisach zespołów, które często pewnie są bardzo podobne, e, jeśli chodzi o tego typu metalcore'owe zespoły, ale jak wy byście e, przenieśli właśnie ten opis, który jest e, widoczny na Facebooku, do, nie wiem, waszej twórczości, do stylu życia, do bycia?
Znaczy, myślę, że ten opis fajnie się odwołuje do jakby genezy naszego, naszej nazwy. Nasza nazwa wzięła się od cytatu seryjnego mordercy Richarda Ramireza, konkretnie In the end we all die and nothing really matters. I postanowiliśmy jakby zmienić ten cytat, który no ma jasne jakby takie wybrzmienie, że nie ma sensu się starać, w końcu i tak wszyscy umrzemy, w coś takiego, że no skoro wszyscy umrzemy i nic się nie liczy, no to trzeba się cieszyć z tego i korzystać, no bo kurde, mamy tylko jedną szansę, później i tak nic nie będzie, więc musimy wykorzystać ten czas i co was interesuje, co robią inni ludzie, trzeba po prostu korzystać z tego wszystkiego. Myślę, że to fajnie by podsumowało po prostu to, czemu to napisaliśmy.
I dlatego też staramy się grać z energią, no i Grzesiek czasem brzmi jak trup, ale to już skutek uboczny.
Tak, emocje alkoholu. <laughs>
A słuchajcie, generalnie to jest to, o czym wy piszecie w tekstach, bo nie wiem, tutaj Grzesiek chyba jesteś głównym tutaj tekściarzem i właśnie tego typu teksty przeważają u was w muzyce, no bo wiadomo, że metalcore wiąże się z tym, że pewne tematy nie będą poruszane jak w innych na przykład gatunkach, ale właśnie jestem ciekaw, czy wy jak, właściwie ty głównie Grzesiek, jak piszesz teksty, to jesteś właśnie taki monotematyczny, tak jak ten opis na Facebooku, czy jednak starasz się wychodzić poza jakieś utarte schematy i jakoś eksperymentujesz z tekstami?
No z tekstami czasami staram się eksperymentować. Jeśli chodzi o Surroundings, ten tekst akurat pisał Bogdan, więc myślę, że on może więcej na ten temat powiedzieć. Ale jeśli chodzi o takie eksperymentacje, ogólnie bardzo duży wpływ na mnie miał Henry Rollins. A on oprócz grania z Black Flag, The Rollins Band i e, swojej własnej twórczości, często, co mnie właśnie zaciekawiło, to to, że w późniejszych utworach Black Flag e, jakby starał się wstawić tam poezję mówioną, co było dla mnie bardzo ciekawe, więc uznałem, że można zastosować to również do naszej muzyki. E, A jeśli chodzi o same teksty, hmm, no nie powiedziałbym, że jestem monotematyczny. Staram się jednak wychodzić poza ten motyw samoudoskonalania i bycia po prostu lepszą wersją siebie. Hmm, Przykładowo utwór Seppuku mówi o tym, czego bardzo się boję, mianowicie o marnowaniu swojego potencjału na, poprzez wygodne życie, nie wychodzenie poza swój, swoją strefę komfortu. A o Surroundings może się Bogdan wypowiedzieć, co byś powiedział?
Jeśli chodzi o Surroundings, to piosenka była napisana również jako tekst w momencie, kiedy akurat wyprowadzałem się ze swojego państwa i już wiedziałem gdzieś tam, oczekiwałem te wyzwania, które będą na mnie czekały. I tekst y, mówi o poszukiwaniu siebie, poszukiwaniu własnego swojego miejsca, gdzie będę się czuł jak w domu. I cała piosenka jest taka energiczna, ale w tym samym czasie taka trochę melancholiczna i próbowałem to też połączyć samą muzykę z tekstem. No i właśnie jak e, poznałem chłopaków, no i okazało się, że tak naprawdę chłopacy to samo odczuwają, więc kontynuujemy w takim samym e, kierunku pisać teksty i muzykę.
Właśnie powiedzieliśmy już o tej właśnie waszych ideach, które są jakby takim waszym rdzeniem, ale zakładam, że nie jest to jedyna rzecz, która była u, leży u podstaw waszego zespołu. Proszę opowiedzcie, jak to się w ogóle u was zaczęło, bo jesteście zespołem, który jakby informuje o tym, że jest międzynarodowym, bo tutaj pojawiają się właśnie różne narodowości. Tutaj już powiedziałeś, że było to inne państwo niż Polska.
Dobra, to <laughs> ja będę kontynuował, bo tak naprawdę założycielem tego zespołu jestem ja. I grałem, jakby pochodzę z Ukrainy, grałem w Ukrainie przez pięć lat w innym zespole, również metalcore'owym, ale uznałem, że jednak chciałbym się przeprowadzić do Polski, musiałem zostawić swoich braci i myślałem, że tak naprawdę no, na, na tym moja historia z muzyką się skończy, aczkolwiek po jakimś czasie no, zacząłem nadal tęsknić za tym, co było, jak grałem na scenie, jak tworzyliśmy wspólnie muzykę i w ogóle. No i banalnie na Facebooku <laughs> zacząłem szukać jakichś e, chłopaków, którzy by chcieli też ze mną zagrać. No i tak właśnie znalazłem naszego drugiego gitarzystę Nortona, który jest Brazylijczykiem, a Anton akurat znalazł innych chłopaków.
Również naszego perkusisty, który, Antona, który również jest z Ukrainy. No i tak zaczęliśmy w sumie grać, więc no...
Nie zapominaj o tym, że Norton ściągnął jeszcze mnie do zespołu, a tak. Później mieliśmy również rozmowę kwalifikacyjną z Grześkiem na Facebooku, który akurat był na jakiejś imprezie ze znajomymi.
To akurat, to akurat te, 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 te szczegóły do, doszukiwania wyboru i utwierdzenia na przykład y, pozostałych członków zespołu, to już tego w tym jak akurat nie byłem. Ja już dostałem po prostu gotowy, powiedzmy, materiał, że słuchaj, Bogdanie, tu są chłopacy, oni będą z nami grali. No okej, dobra, spróbujmy, spróbujemy. I po pierwszej próbie, wiecie co, się okazało, że, że naprawdę to było ciasto, z którego można było coś upiec.
Tak, dokładnie. Cały czas pamiętam rozmowę przez telefon z chłopakami, gdzie ja byłem na imprezie i mówiłem o tym, jak na demo strasznie brzmi wokalista. Mówiłem, nie, on w ogóle nic nie umie, <laughs> jest... A nie wiedziałem, że to był Bogdan. <laughs> I no, byłem lekko intoxicated, można powiedzieć, ale wciąż chłopaki postanowili dać mi szansę, pomimo tego, że to pierwsze demo, które wysłałem, było takie średnie, bo myślałem, że w ogóle ja składam jakby moje C V do zespołu deathcore'owego, nie metalo, nie metalcore'owego, więc ja tam zrobiłem wszystkie tam lowy, haje, jakieś tam midy, jakieś melodie, pozmieniałem w ogóle kompletnie ten rozłożenie wokali.
Mhm.
I Bogdan tak, no nie za bardzo był pewien tego, ale jednak postanowił dać mi szansę i rzeczywiście po pierwszej próbie miałem takie, okej, z tego może coś być, bo już na pierwszej próbie wszystkie utwory zagraliśmy w całości, co uważam, że jest takim dosyć dobrym y, osiągnięciem.
To jak już długo razem ze sobą gracie?
We wrześniu będzie roczek.
Tak.
O, no to już ładnie.
Będziemy odpalać tort, może.
<laughs> I OnlyFans naszego gitarzysty. <laughs>
A jak wam idzie generalnie tworzenie utworów? Bo mówiłeś, że zagraliście wszystkie utwory na, na pierwszej próbie. E, Pewnie od tego czasu jeszcze coś tam doszło nowego. To jakbyście mieli wskazać repertuar pod względem liczb, to jak to się prezentuje?
Repertuar liczb, yy, w jakim rozumieniu?
Repertuar waszych piosenek. Macie już może e, za sobą jakieś e, albumy, jakieś e, epki? Bo wiem, że pracujecie obecnie nad epką, ale czy już macie jakoś uporządkowane to wszystko, co wcześniej kiedyś zrobiliście?
No aktualnie wydaliśmy dwa utwory, Seppuku i Surroundings. W następnym roku planujemy wydać epkę. No z racji tego, że gramy mniej niż rok, uważam wciąż, że dwa utwory, które wydaliśmy, które szczerze mają spoko nawet osiągnięcia na Spotify'u. Obydwa prawie mają już dwa tysiące odtworzeń, mamy miesięcznie około pięćset słuchaczy i graliśmy z takimi zespołami jak B H P albo Union Köln, które bardzo serdecznie polecamy, tak, pozdrawiamy i polecamy. Chłopaki i też, no ogólnie całe B H P grało w tym roku na w Poland Rocku, co jest naprawdę mega osiągnięciem.
Mhm.
I jeśli pójdziecie kiedykolwiek na ich koncert, to jeżeli wejdziecie w moshpit, nie zapewniam, że wyjdziecie z wszystkimi zębami, ale wciąż zabawa jest przednia. Tak.
A wracając do liczb, no tak ja myślę, że mamy obecnie siedem utworów gotowych, których obecnie gramy.
Mhm.
Do tego jeszcze o dziewięćdziesiąt pięć procent gotowych mamy z dwa. No ja myślę, że tak łącznie by było dwanaście piosenek, to bez zastanowienia się.
Czyli możemy się w najbliższym czasie spodziewać wydanych jeszcze kolejnych utworów, bo na streamingach obecnie są dwa. Jestem ciekaw, jak to przebiegało, ten wybór akurat tych piosenek. Uważacie, że to są wasze najlepsze z całego repertuaru, czy jakimiś innymi kryteriami się kierowaliście, kiedy był taki moment, że mówicie sobie, hej, trzeba wydać utwory i niech to będzie Surroundings, i niech to będzie Seppuku. Dlaczego te?
Akurat to się zaczęło z tego, że jak zaczęliśmy w ogóle dogadywać się, nawet jeszcze nie grać, ale rozmawialiśmy, okej, chłopacy, co będziemy grali? No i okazało się, że tak na, naprawdę najwięcej gotowego materiału miałem ja, który był napisany mną jeszcze wcześniej i chłopakom fajnie, bardzo mi, ja się cieszę właśnie, że chłopakom to się spodobało i wzięliśmy te gotowe piosenki, które już były. Oczywiście potem zaczęliśmy dopracowywać, bo e, za zadaniem było też dopracować taki swój unikatowy styl, podejście. Do tego w międzyczasie jeszcze Grześka utwór doszedł, który też my mm, przekroiliśmy od A do Z i teraz brzmi. Ja uważam, że to jest tak naprawdę najlepszy utwór wśród tych, które ja osobiście gram, bo najbardziej mi się podoba, tam najwięcej się dzieje. Ale tak, no w tej epce będzie bardziej taki materiał, który był wcześniej gdzieś tam napisany, doszlifowany, dopracowany, bo też pod względem tych różnych dodatkowych gitar, ambientów, tych klimatycznych rzeczy, to tam też sporo się dzieje. Natomiast jak już będą kolejne piosenki, to, to będzie jeszcze wyższy level. Ja wiem, jakby każdy zespół o tym mówi, ale naprawdę, naprawdę uważam, że to będzie lepszy level.
Tak, to będzie nasz najcięższy i najbardziej melodyczny album.
To czapki wam spadną i gacie również.
<laughs>
E, ale tak naprawdę zaczęliśmy pracę od, tak jak Bogdan mówił, od szkieletów, które on stworzył wcześniej. No i kiedy zebraliśmy się w tą grupę, którą jesteśmy teraz, po prostu każdy dołożył coś od siebie i dzięki temu zaczyna się wyłaniać, no bo jeszcze nie jest to coś, coś co jest ostateczne, ale zaczyna się wyłaniać nasz własny styl, który chcemy kontynuować i dalej rozwijać.
Właśnie, na ile trudno wam było, nawet na te piosenki, które już są dostępne, właśnie yy, jak trudne było dla was ogarnięcie tego, że okej, to jest chyba już to, czym jesteśmy właśnie.
Oj, to było bardzo trudno, zwłaszcza ze Surroundings, za co najmocniej was przepraszam, chłopaki, bo jak mówiłem wcześniej, ta piosenka po prostu ma ogromną wartość dla mnie emocjonalną i ja chciałem, żeby ta piosenka została nieporuszona, bo rzeczywiście no, przepuściłem przez wszystkie możliwe komórki swojej duszy i chciałem, żeby ta piosenka po prostu została taką, jaką jest. Ale bardzo się cieszę, że chłopacy się zgodzili i po prostu zrobili to tak, jak to powinno być, bo później mam nadzieję, że no rzeczywiście po prostu zobaczyli, że no to jest gotowy numer, on taki powinien być, a z pozostałymi no podchodzimy na takiej zasadzie, że okej, mamy coś, każdy podchodzi z jakąś, jakimś pomysłem, z, z, z jakąś ideą i okej, siedzi wam, nie siedzi, spróbujmy, a co jeżeli zrobić to tutaj, a jeżeli nie, no i najlepiej to spróbować tam jakieś demo nagrać, pokazać, żeby, wiecie, no na słowach bardzo ciężko opowiadać, jak muzyka brzmi, tak?
A słuchajcie, bo mm, jestem ciekaw, czy te dwa utwory, które tutaj, e, o których tutaj mówimy, czyli Surroundings, który już wysłuchaliśmy, oraz Seppuku, który e, zamierzamy wysłuchać, one też się pojawią na epce, czy generalnie wszystko to będzie nowe rozdanie, nowe Thus It Ends?
Nowe rozdanie, nowe brzmienie, jeszcze lepsze. E, na pewno bardziej mamy teraz ukierunkowanie na tej epce na trochę bardziej popową strukturę, jeśli można to w ten sposób ująć, i na pewno są to utwory bardziej radio friendly, bo jednakże struktura tych utworów naszych doczesnych, takich jak właśnie Surroundings i Seppuku, jest lekkim riff salad.
Mhm.
Tak uważam, że y, nadchodzące utwory, które w, w, nazywają się Hate albo Part One, są takie najbardziej, myślę, um, ukierunkowane na takie radio play, można powiedzieć, i rzeczywiście e, struktura ta verse, chorus, verse jest tutaj najbardziej widoczna.
E, a powiedzcie, ile planujecie utworów na epce?
Pięć.
Pięć.
Pięć. A kiedy możemy się spodziewać premiery? Tak, żebyśmy już zagaili trochę temat i zachęcili naszych słuchaczy, żeby obserwowali was.
W styczniu.
E, tak, no początek e, przyszłego roku.
Nie?
Kolejny wasz utwór Seppuku, opowiedzcie coś o nim.
E, tak, utwór właśnie jest o marnowaniu swojego życia e, poprzez ciągłe bycie w strefie komfortu. Uważam, że nie ma co marnować się na pracowanie w takich um, pracach, które, no nie wiem, tak, wiem, że ten mit całego nine to five jest strasznie już jakby przerobiony przez bardzo wielu ludzi, ale wciąż uważam, że nie ma sensu się marnować w pracach, których nie lubimy, trzeba wychodzić ze swojej strefy komfortu i po prostu podążać za tym, co chcemy robić, bo żyjmy raz.
A słuchajcie, jak wspominacie te dwa poprzednie koncerty? Opowiedzcie o nich.
Mm, o, no więc pierwszy koncert graliśmy w Warszawie y, z wcześniej wspomnianymi zespołami B H P, The Unrest, Union Kionion i parę jeszcze innych, zapomniałem jak się nazywają.
To było bardzo duże wydarzenie, więc tak.
Tak, I było naprawdę świetnie. Jakby sam fakt, że występowaliśmy w klubie Hydrozagadka jest naprawdę niesamowity.
To już legendarny klub przecież.
Tak, ostatnio oglądałem y, występ Lotka na YouTubie i tak myślę, kurde, ja znam skądś ten klub i nagle, <laughs> ej, to jest to.
O. Grałem tam.
No.
Poziom wejścia był po prostu maks. I tak naprawdę jak, jako młody zespół, no to można, można z tego się cieszyć naprawdę.
No, tydzień po nas grali Counterparts, którzy są legendą naszej sceny. E, ale były jednak, było parę niemiłych sytuacji, przykładowo menadżerka klubu <laughs> ta, stała z kartką, e, ile tam pisało?
Komicznych wręcz.
Pięć minut?
Chyba tak. I bardzo, bardzo wymownie wskazywała na zegarek.
Tak.
To znaczy, wprost mówiąc, ona klęknęła, czy tam kucnęła się przed sceną i patrzyła po prostu prosto w duszę przez oczy, że ty musisz skończyć, przestań grać, to już koniec, teraz.
Oj tak. Ja czasem, ja czasem w nocy się budzę z krzykiem, bo przypominam sobie to spojrzenie.
Albo później poszedłem na koncert B H P, ale nigdzie nie mogłem znaleźć toalet. I dostałem w brzuch i... A, no, dobra, to jest radio, więc nie będę mówił.
Nie kontynuuj.
<laughs> Ale było świetnie. Później graliśmy w Łodzi. Ehm, organizacja była średnia, ale wciąż świetnie się bawiliśmy i myślę, że daliśmy dobre show.
Znaczy przy koncercie, na którym występuje sześć do ośmiu zespołów, no to trzeba się liczyć z tym, że będzie trochę chaosu. I jak się możecie domyślać, wszystko co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Ale koniec końców przeżyliśmy i bawiliśmy się doskonale.
Wiecie co, tak najbardziej mnie ucieszyło po tych koncertach właśnie, że muzycy z tych zespołów, którzy grali po nas, to oni chyba najbardziej świetnie się bawili na, jakby pod sceną, jak my graliśmy. I dla mnie to było po prostu wow, oni, chłopacy, wy gracie metalcore, już dawno tego nie słyszeliśmy, ale fajnie. Ja mówię, co, naprawdę?
A w jakim miejscu graliście w Łodzi?
W Wolturze.
Też był to.
A, czyli to powrót, można powiedzieć, na, na stare śmieci. E, zobaczymy, jak będziecie potem porównywać ten koncert z tym poprzednim, drugim swoim. Teraz przed wami już trzeci gig i powiedzcie, jak się przy nim czujecie. Też cały czas stresik wam towarzyszy, czy już jesteście obcykani w tym wszystkim i już na luzie podchodzicie do, do sprawy?
Nie no, stresik zawsze jest, ale jesteśmy bardziej obcykani, myślę, orga- organizacyjnie. Tutaj Kuba e, ostatnimi czasy przejął jakby rolę um, booking managera w naszym zespole, więc trochę zaczął bardziej ogarniać e, te sprawy właśnie z dźwiękowcem oraz też jakby osobą zajmującą się tym w Woolturze, um, Kubą Sawickim. Bardzo serdecznie po- pozdrawiamy. Um, I też również bardziej jesteśmy przygotowani, myślę, um, komercyjnie na to. Przykładowo w, ustawiliśmy już reklamy, które tam jakoś zapowiadają. W ogóle mieliśmy wybór pomiędzy dwoma nagraniami, które były. Było jedno takie, taki typowy teaser, gdzie są właśnie nazwy zespołów, tam jakieś urywki z koncertów i tam Z... Boże, jak to się nazywało? Music Videos. A drugie było...
Teledyski?
No... No i ten, i y, później było nagranie od Super Happy Fun Hour, które nie wiem, może też znaleźliście, ale błagam, powiedzcie, że nie. Więc mam nadzieję, że jeśli widzieliście reklamy, to bardzo wam się spodobały.
Mm.
Przychodzicie też do radia na przykład, więc tutaj rzeczywiście komercyjnie dobrze to rozgrywacie. <laughs>
Trzeba się uczyć od najmłodszych dni po prostu.
Dokładnie.
Mnie jedna rzecz w ogóle bardzo nurtuje, jeśli chodzi o w ogóle cały ten nurt, w którym teraz jesteście i właśnie yy, i rzucacie tymi nazwami zespołów, które grają jakby obok was, albo przy tym evencie, albo wcześniej. Yy, I jedna rzecz mi się rzuca tutaj w oczy. Jest bardzo dużo angielskiego i jestem ciekawy, z czego to wynika, bo mam wrażenie, że na przykład jeżeli mówimy o takim indie rocku polskim albo jakichś takich około tego klimatach, to tego angielskiego jest dużo mniej z jakiegoś powodu.
Hmm.
Yy, tutaj jest go dużo więcej i jak to u was wygląda? Czy to wyszło jakoś tak naturalnie po prostu?
Znaczy my u siebie w zespole wszyscy rozmawiamy po angielsku, ponieważ nasz, An- nasz perkusista Anton tak średnio jeszcze umie w polski, tak samo jak nasz gitarzysta Norton, który jest...
Mhm.
Który w ogóle nie potrafi w polskim.
Który umie tylko cześć i cześć.
I jeszcze parę słów, tak.
I słowa, których nie możemy tu mówić. <laughs>
Kartka, za, kartka zabrania.
Tak. E, tak.
Okej, czyli właśnie bardzo mm, praktyczne <laughs> jest wasze, tak, żeby się
<laughs>
Praktycznie poza tym, poza tym angielski w no, ciężkiej, ciężkiej muzyce siedzi lepiej niż polski moim zdaniem.
porozumieć.
No i też prawdopodobnie rzeczy typu indie rock czy po prostu zwykły rock jest no, bardziej przyjazny dla radia, więc też częściej są puszczane tego typu utwory. No my się nie oszukujemy. W radio nas zbyt często grać nie będą raczej, a jesteśmy głównie obecni w internecie bądź na koncertach, więc tam mm, nacisk na język nie jest taki duży, powiedziałbym, może być nawet zaletą w sumie to, że gramy po angielsku.
No właśnie, wspomniałeś, że jesteście w internecie. Powiedzcie, jak was śledzi, bo pewnie gdzieś tam się poruszacie w tych social mediach i tak dalej, to tutaj do tych wszystkich ludzi zainteresowanych waszą muzą, waszą twórczością, jak, jak możemy was śledzić w tym internecie? Powiedzcie.
Jeśli chodzi o wszystkie platformy streamingowe, jesteśmy na nich.
Mhm.
Mm, najbardziej aktywnie jesteśmy na naszym Instagramie Thus It Ends, wszystko z małych, razem pisane. Na Facebooku bardziej jest to rzecz taka, no w sumie teraz jak większość tak zespołu to wykorzystuje do bardziej takich rzeczy organizacyjnych, w sensie tam ogłaszania koncertów e, oraz innych takich różnych wydarzeń, w których po prostu będziemy brali udział.
To też ciekawe wspomnieć, że nie tylko y, robicie piosenki po angielsku, ale też prowadzicie Facebooka po angielsku.
Tak, dokładnie. Myśli, aktualnie w tym czasie, w którym żyjemy, uważam, że nieznajomość angielskiego jest bardzo, bardzo dużą przeszkodą w życiu i jesteśmy zainteresowani również rozpoznawalnością za granicami naszego państwa. Przykładowo możemy się pochwalić, że przez bardzo długi czas yy, mieliśmy najwięcej słuchaczy na Spotify'u ze Stanów Zjednoczonych. Na drugim miejscu były Niemcy, a dopiero na trzecim Polska.
Hmm.
Myślę, że bardzo dużą rolę tutaj po prostu grały playlisty, na których byliśmy. Głównie były to jednak playlisty amerykańskie, ponieważ tam scena jest najbardziej aktywna i największa. Jednakże no, nie uważam, że jest to jakaś przeszkoda, również można się czegoś nauczyć, więc tak.
A powiedzcie już, tak wieńcząc tą naszą dzisiejszą rozmowę, dwudziestego szóstego sierpnia, to już mówiliśmy, sobota, godzina dziewiętnasta, wtedy się otwierają bramki w Woolturze. I wyobraźcie sobie, że teraz słucha nas e, jakiś człowiek, który jest zaintrygowany wami, nigdy was w ogóle wcześniej nie słuchał, nie wiedział, kim jesteście, teraz się troszeczkę przedstawiliście. No i ta osoba tak się teraz waha, zastanawia się, pójść na ten koncert czy nie, zobaczyć, jak oni grają, jak wyglądają na żywo czy nie. Co powiecie takiej osobie?
Możecie spodziewać się bardzo dużego show. Jesteśmy bardzo dużymi zwolennikami crowdkillingu. Jeszcze nie mieliśmy go aż tak dużo na koncertach. Dla właśnie tych, którzy nie wiedzą, czym jest crowdkilling, jest to rzecz, która wzięła się z hardkorowej sceny, gdzie mm, często ludzie wychodzą z koncertu z połamanymi rękoma, nogami, bra- z brakiem zębów, mm, ponieważ jest to wersja moszu albo pogo podkręcona jakieś sto. Poza tym um, naprawdę fajna atmosfera tam panuje. Jeśli chodzi o takie inne zespoły, to wiem, że nie wiem, w szczególności jakby w naszej scenie undergroundowej często stoją na scenie po prostu jakby mieli coś wiadomo gdzie, wiadomo co e, i nie ruszają się zbytnio. E, a my wychodzimy do publiki, e, cały czas skaczemy na scenie, tak jak mówiłem, ja depczę cały czas karaluchy i e, ciasteczka, ciasteczka, naklejki i woda.
I mamy dwóch bardzo przystojnych gitarzystów, więc to też jest atut. Tak mi się wydaje.
Oj, bardzo. Mm.
Ale poleciałem. Ja, ale tak naprawdę, wiecie co? Dlaczego na przykład metalcore i w ogóle, bo mimo to, że na scenie możemy krzyczeć, nie wiem, o morderstwach, depresjach i takich nie, niefajnych, niemiłych rzeczach, to nadal atmosfera poza wszystkim jest fajna i miła, bo nawet w tym pogo, o którym Grzesiek przed chwilą mówił, e, przynajmniej ja, tego co doświadczałem, to nawet jeżeli ktoś spadnie, to ludzie od razu natychmiast podnoszą tę osobę. Jakby połamane kości na pewno istnieją, ale w takich <laughs> bardzo, bardzo, bardzo underground, które w sumie nie chciałbym poznać, Ale to taki rodzaj tańca, ja bym powiedział bardziej.
Nie?
Przynajmniej później jak będziesz miał złamaną nogę, to będzie miał kto cię wyprowadzić stamtąd.
Na przykład.
Ja myślę, że właśnie intensywne emocje w tekstach i intensywne emocje na scenie, no to jest całkiem y, dobre połączenie. Y, bardzo wam dziękujemy, y, że wpadliście. Wasz koncert już w tą sobotę, dwudziestego szóstego sierpnia od godziny dziewiętnastej można wbijać do klubu y, Wooltura na Wólczańskiej czterdzieści przez czterdzieści dwa i dziękujemy wam.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie, super było.
Dzięki wielkie.